No i siemaneczko, dzisiaj dalej Floryda, jest ze mną Ania. Siemanka. Jedziemy, o, muszę jechać, pokażę wam. Muszę dojechać z Anią do downtown. Dzisiaj będziemy zwiedzali tamtą część miasta. Tam będzie jakaś kubańska dzielnica. Co jeszcze będzie, Aniu?
Tam będzie Wynwood, taka dzielnica, która słynie z graffiti, z murali, z małych galerii sztuki.
Z murali? Okej. Plus będą widoki na wszystkie wieżowce.
Będzie fajna panorama miasta od strony East Miami.
Spróbujemy. Tak. Także ruszamy.
Cześć kochani, na wstępie chciałam Was bardzo serdecznie zaprosić na mojego Instagrama Where is Anna Maria? I nie mylicie się, znowu jestem chora.
Instagram, link w opisie filmu. Także wpadajcie. Do mnie też możecie wpaść, jak chcecie. Najpierw zejdziemy do sklepu i podładować troszeczkę swoje rzeczy. Ta strona już taka jest taka bardziej nowoczesna, moderne tak zwane. Zobaczymy, co tutaj mają w ala centrum handlowym. Nutella 3 dolary. Coś pięknego. W Peru taki słoik 30 soles kosztował. Tak, no strasznie drogie w Peru.
I zaraz idziemy na carrot cake.
A, lubię te supermarkety. <laughs> Coś dla oka. O kurczę. Myślisz, że to? 3,29. Elo. Fajnie można pojeść w tych supermarketach. To tak naprawdę jak na standardy amerykańskie nie kosztuje mega dużo. Ania chyba będzie teraz kosztowała tego
I tu mają takie, wiecie, crispy chicken, bacon sos.
o 3, o 4 dolce. No.
To jest bardzo pyszne.
No.
Jeśli ktoś lubi fast foody.
Ja lubię. Ale ostatnio ograniczam.
Są, zobaczcie te dumplingi, takie pierożki i sushi. Takie pudełko 15 dolarów. To nie jest chyba... Nie wydaje mi się, żeby to było dużo. Dzisiaj może nie, ale kiedyś na pewno tak. Jestem fanatykiem sushi. Nie jem wszystkich rodzajów, ale naprawdę uwielbiam. Bardziej od kebabów, cheeseburgerów, Burger Kingu, wszystkiego innego. Sushi. 9 dolców za właśnie łososia. Za arbuza jest 4 dolary, a za frytki i kurczaka wyszło 9 kawałkiem. A kola nie wiem. Dojechać to jeszcze jest jedna sprawa. Nie jest tak źle, ale zaparkować to już jest gorzej. Wszędzie, wszędzie trzeba zapłacić. No i to jest spoko. Tam 4 dolary, jak trzeba może jeszcze czasami gdzieś zapłacić na godzinkę się wymsknąć, jest spoko. Ale znaleźć miejsce parkingowe jest gorzej. To jest najstarszy budynek w Miami. Ratusz zabytkowy. A teraz sobie przejdziemy no na widoczek do takiego koła. Ania została w samochodzie popilnować w razie W, bo nie kupiliśmy biletu. Powiedziała, że nie chce robić kontentu tam. Może już ma z kiedyś. Swoją drogą Ania mieszkała tutaj kiedyś przez miesiąc, więc dobrze tutaj już objeździła te wszystkie kąciki. Wpadnijcie do niej na Instagram, wszystko jest w opisie. Także wiecie, wymieniamy się, próbujemy się wymieniać followersami. Więc jak macie Insta, to prośba, sprawdźcie, może się spodoba content i zostańcie. A teraz idziemy na widoczek. Zobaczcie, jakie fajne, konkretne drzewo. Boom. Bum, laka, bum, bum, bum. Swoją drogą, taką troszeczkę inną, to w sklepie widziałem bardzo fajne, przyzwoite słodycze, na przykład M&M'sy, takich, których nie widziałem jeszcze nigdy. Ania poleciła mi jakieś batony. Oczywiście na razie jestem na trybie nie, ale na przykład takie rzeczy jak pączek w Ameryce, no może być zjedzony, nie?
Gdzie tu dojść na ten punkt widokowy? Z całą panoramą. Na pewno po drugiej stronie <clears throat> byłoby lepiej. Diabelskie koło, jakieś wycieczki wodne. Tu kolejka jest w ogóle cała. Spróbuję troszeczkę tak legalnie albo nielegalnie, w sumie nie wiem, czy tu można wchodzić, czy nie. Ale tam jest jakiś rysunek z tym, z pistoletem. Muszę przeczytać, czy tam można wchodzić. Swoją drogą, jeszcze taką drugą, inną, to wycieczkowce na pewno się wam rzuciły. Naprawdę niezły biznes jest tutaj i za parę groszy są nawet takie fajne wycieczki na Arubę. Nie, no nie piszą tutaj o tym, że będą strzelać do ludzi. Także wejdziemy trochę, zobaczyć. O, patrzcie, jak się panie bawią. Elo. Ta. Ta. Raz, dwa, trzy. Mamy panoramę. Z takich odwiedzanych miejsc z taką panoramą podobno do tej <clears throat> to Dubaj lub Singapur. Czyli z doświadczenia wiem, że te miejsca najlepiej prezentują się nocą, kiedy są w pełni oświetlone. Ale tu też jest mega. Do mnie to jeszcze tak powoli nie dociera, że spontanicznie wyjechałem do Ameryki, Miami, Floryda. Ale już się oswajam. Wracając do ratusza, to naprawdę fajnie on tak się prezentuje. Może kamera nie pokazuje wszystkich fajnych kolorów, ale fajnie on się tak prezentuje na tle tych wszystkich nowoczesnych budynków. I no, pokuszę się o stwierdzenie, że jest to budynek w stylu Art Deco, jeżeli chodzi o architekturę. Art Deco, czyli takie typowe dla Miami, zawsze co się wam kojarzy, to jest właśnie styl Art Deco. A ja teraz chciałbym was zabrać na kubańską dzielnicę, na mała kubańska dzielnica, tak się nazywa w przełożeniu na polskie. No i jeszcze na ulicę z graffiti, a później to już po prostu Gdzie pojedziemy, dojedziemy, to zobaczymy na freestylu. Ameryka. Tu wszystko musi być duże. Naprawdę. Dużo sportowców tu mieszka, znaczy ludzi, którzy uprawiają sportowy tryb życia. Bo nawet wracając tutaj do tego, że wszystko ma być duże, że wszystko tu musi być duże, to nawet te słupy grube, wielkie takie, wiecie, jak możecie zobaczyć, zauważyć. A tu ratusz, chyba go tam modernizują trochę. To jedziemy dalej i zobaczymy, co tu zobaczymy.
To jest dzielnica biznesowa.
Korpo. Ludzie korpo tutaj pracują. Dobra, ciśniemy, bo tutaj gościu mi tu mruga, a nie wie, że ja YouTube'a kręcę. Może trzymać kierownicę? Na chwilę? Prosto pojedziemy, nie? Na south. Dobra. Jakieś... Nie no, naprawdę, zobaczcie, to wszystko do minimum 4 pasy wszystko ma. O, tu jest kozaczek, dobra. Zatrzymaj kierownicę. A ja będę tutaj troszeczkę ponagrywam. A to ciekawe miejsce, bo tylko kawałeczek wyjechaliśmy. I są osiedla, znaczy osiedle domków jednorodzinnych. Musimy, o tutaj prosto będziemy chcieli pojechać sobie. Albo w lewo. Ale nie, pojedziemy prosto.
No i patrz.
I gdzie jedziemy? Nie wiem, znaleźliśmy na mapie, że są jakieś wyspy tutaj.
Tam musimy jechać, bo zobacz.
Tak, bo tu jest tylko skręt w prawo, zobaczymy, no. To będzie spontan. Później pojedziemy na Little Havana. Tutaj chcemy się dostać.
Czy my to musimy w lewo, tak?
Tak. Super. Wiecie, jest ten samochód, trzeba troszeczkę wykorzystać, pojeździć tu i tam. Zawsze ewentualnie na takie miejsca jak ten Little Havana albo ten, jak to się nazywał ten łód?
Wynwood.
Tak, zawsze można jakoś miejskim autobusem się doczołgać. A dzisiaj jeszcze mam w planie być może jakąś wycieczkę do innego miasta. W nocy przespać się, ponieważ tutaj ciężko jest ogarnąć coś. Oho. O nic, znowu jesteśmy w kolejnym parku i jest wszystko zamknięte. Wszyscy zawracają. Tu jakiś parking, tu jakiś coś, nie wiem. To prosto
Jedźmy tak jak oni.
jest prosta droga?
Zobaczmy.
Nie no, nie jechaliśmy tutaj 13 km, żeby niczego nie zobaczyć. Jesteśmy na Key Biscayne, nie udało się nam dojechać tam w stronę Key Biscayne albo jakoś tak, bo nie wiem, czy dobrze wymawiam. I jedziemy po prostu przejechać się, zobaczyć, co tu jest na osiedlu. Jedziemy chyba na port. No, a później będziemy wracać do Miami.
Ja to właśnie nazwałem tą wyspę przed chwilą Wyspa Osiedle, bo zaraz tutaj, nie wiem, parę kilometrów, kilkanaście kilometrów od Miami. Przyjeżdżacie sobie i macie taką, no, dosyć sporą wyspę, gdzie cała właśnie jest, zobaczcie, w domkach jednorodzinnych, meleksy. Troszeczkę mi to przypomniało, te meleksy przypomniały mi Key West. Tam to był dopiero klimacik fajny. A tu każda chata ma. O, ho, ho, tu jakie fajne domki mają. No i tak ludzie sobie żyją. A jakie fury. O, ho, ho. Podoba mi się. Powiem ci, że cieszę się, że tak dzisiaj się potoczyły te dzieje i tutaj trafiliśmy. Okay. Może kiedyś kupię sobie tę chatę. Wszędzie macie takie fajne ronda z palmami. Palmy tutaj naprawdę robią dużą, dużą robotę estetyczną.
Pięknie są niektóre wioski.
Bum, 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 bum. Prawdziwa rezydencja. A to tamto. Nie wiem, czy tutaj zobaczycie fajnie i ładnie. Ale o, jakie jachty tu pod chatą stoi. Jakie tu jachty stoją pod domami u ludzi. Szok. Tak się żyje, jak się ma hajs w Ameryce. Co jedna to lepsza. Amerykańska chata. Wow. Co sądzisz o tej architekturze?
Taka powiedziałabym bardzo kalifornijska. Dużo drewna, dużo bieli, werandy.
Bambusy, zobacz. <laughs> Bambusa mają nawet.
Nie podoba mi się.
Nie? Ale mi bardzo. <laughs> Aha, dobra, myślałem, że tutaj coś nagrać, ale jest ciemno.
Nie.
Te palmy takie mi się duże bardzo spodobały. Trzeba zawrócić, bo tu jest czyjaś posesja. Patrzcie.
Zajedź.
O, pokażę wam posterunek strażacki. Fajne wozy tam stoją. Tak się składa, że jest przeszklony, to będziemy mogli podpatrzeć. Tylko trzeba zaparkować. Nie muszę chyba sprawdzać w internecie, żeby powiedzieć wam, że mieszkają tu grube szyszki. Milionerzy na bank. No, nawet I tak wygląda posterunek. Jest to chyba nie jest muzeum, raczej na pewno nie. Wozy strażackie piękne. Patrzcie, ten jaki fajny. Zaraz sprawdzę jeszcze na mapie, co tu jest, bo to tak trochę nie wygląda, ale trochę wygląda i teraz baza nie wie. Co mnie tutaj troszeczkę zdziwiło, ale nie zaskoczyło, to że grają w piłkę nożną. A jak ostatnio gadałem z Amerykaninem, to mówił mi, że teraz futbol staje się w Ameryce coraz bardziej popularny. No i może za x tam lat, może kilkadziesiąt, to futbol tutaj będzie sportem narodowym. Nawet wymienił mi paru piłkarzy amerykańskich, którzy chyba grają w takich topowych zespołach u nas gdzieś tam w Europie, w Champions League i tak dalej, i tak dalej. Ja nie wiem, ale wy jak wiecie i znacie jakichś takich piłkarzy dobrych, amerykańskich, to piszcie w komentarzach. Idziemy zobaczyć, co to za centra handlowe tutaj są. I przy okazji klasycznie posiedzieć w Starbucksie, sięgnąć internetu. Teraz mam dla was prawdziwy sztosik. Zaraz wam go pokażę, zaraz wam pokażę, czekajcie. Muszę się dobrze ustawić. Zaraz to zobaczycie. Ten obrazek. Fajniutki, co? Miami. To jest to. Może dzisiaj nie udało się dojechać na Little Havana. Czy gdzieś tam dalej po tym centrum się pokręcić. Ale jutro tam na pewno dojdą. Dzisiaj jakiś nocny obrazek jeszcze wam pokażę, ponieważ czeka mnie ta nocka w samochodzie, więc się mogę tutaj kręcić. Miałem jechać gdzieś do innego miasta, ale raczej mi się nie opłaca. Wykorzystam to, że będę miał jeszcze samochód do 10 rano i właśnie tutaj wkroczymy na te właśnie przedmieścia, na te bloki, za te bloki i tak dalej. I Elkonie, lecimy. Słuchajcie, miała być dzisiaj Little Havana, ale będzie Little Haiti. Coś tam właśnie rozmawiałem z Polem i coś mówił mi o tym. Mówił, że nie może, że może być z deka niebezpiecznie, więc samochodem się objedziemy. Nie będzie trzeba łazikować. A Hawana jutro.
Dobra, jesteśmy kilometr przed tym. Nie pamiętam, co ja powiedziałem. Tahiti czy Haiti? Bo już nie pamiętam, muszę sprawdzić jeszcze raz, co to za dzielnia. Dobra, sprawdziłem to wszystko. To jest Haiti. Być może już jesteśmy. I to jest tutaj. Zaraz się okaże, co tam zobaczymy. A więc to tutaj. Jakoś nie dzieje się za specjalnie. Może trzeba byłoby być w ciągu dnia. Ale godzina jest dopiero 9:30. Jak na Miami to chyba jeszcze wczesna pora. Wow. Zobaczcie na tą górkę, co tu teraz jedzie. Elo. A myślałem, że to jakaś sportowa. A to te bugi takie czy coś tam. W sumie nie sprawdziłem jeszcze, co to jest. Ale 150 dolarów kosztuje na 12 godzin wynajęcie tego pojazdu. Dobra, objazdówkę zrobimy. Strzelimy parę nagrań i wracamy na Miami Beach. Nic tu się nie dzieje, nikogo nie ma. Nie ma życia. Nic tu nie ma. I to więc nie ma tu nic po nas. Spadamy. No i elo. Sorry, że zapomniałem dograć końcówki, ale odwiozłem Anię, musiałem szukać miejsca parkingowego, żeby się przespać i tak dalej, i tak dalej. Ale wam wszystkim życzę zdrówka. Zapraszam jeszcze raz serdecznie na Instagram mojej właśnie serdecznej koleżanki Ani. Opis do linku jest w opisie. Czy link, już się mylę. Link do Instagrama Ani jest w opisie filmu. Przepraszam, naprawdę jestem strasznie zmęczony. I co? Ja życzę zdrówka i co? Zapraszam na kolejne filmy. Zapraszam bardzo do subskrypcji mojego kanału, jeżeli się podoba, oczywiście. W innym przypadku nie zapraszam. <laughs> I tak, nie? No tyle. Pozdro 600 320 elo. Widzimy się jutro.